Zamówiłam na Zalando perfumy, które mają no, pachnieć jak deszcz. Nie wiem, czy to będziecie słyszeć, ale leje. Wczoraj lało, przedwczoraj lało, cały tydzień ma lać. Przyszły tylko w takim kartoniku, więc zaraz Wam powiem, jak się nazywa ta firma, bo szczerze mówiąc nie pamiętam. One były tanie, kosztowały chyba siedemdziesiąt czy osiemdziesiąt złotych i specjalnie czekałam na taką pogodę, żeby je przetestować. Zobaczcie. The Library of Frag- Fragrance. Ja nie mogę dzisiaj mówić od tego deszczu. Widzicie? Na huśtawce, tutaj na werandzie jest mega cozy. Cały dzień sprzątam w domu, bo nie mam co robić, bo po prostu leję. Ale dobra, już wystarczy o mnie. Testujemy, bo jestem bardzo ciekawa, jak to będzie pachnieć. Bo ja kocham takie czyste zapachy. No wiecie co? Bardzo świeży zapach, ale da, można było się tego spodziewać. Ja tu czuję jakiś taki ogórek i trawę. Na pewno to jest zapach uniseksowy. Myślę, że spokojnie mężczyźni też mogą używać. Trochę cytryna. I wiecie co, na początku to pachniało inaczej, a teraz czuję, że to podoba mi się. Powiedziałabym, że to bardziej pachnie taką um, mokrą zielenią. Właśnie takimi, wiecie, mokrymi drzewami, mokrą trawą. Jak idziecie gdzieś nad jeziorem i się taki trawiasty, mokry zapach unosi. To to tak pachnie. Pod koniec jest właśnie taka wyczuwalna nuta jakby cytryny, ogórka, takiej wody do picia e, z ogórkiem i z cytryną. Ładne. Podoba mi się. Ładny, świeży zapach, taki na co dzień uniseksowy. Mała buteleczka można nosić w torebce. Perfumuję się sama dla siebie i dla swoich psów, bo będę siedzieć cały dzień w domu. Ale ładny. Nie znałam w ogóle tej firmy i skusiło mnie tylko to, że właśnie to jest Rain i stwierdziłam, że zamówię jej w jakiś dzień yy, deszczowy, przetestuję i nagram Wam recenzję. Także dajcie znać, czy yy, znacie w ogóle, dajcie znać, czy znacie. Dajcie znać, czy znacie yy, tą firmę, bo tam były jeszcze różne inne bardzo ciekawe zapachy, może coś innego bym przetestowała. No i to tyle ode mnie.
No chodź, Ruzia. Wasze steki wieczorne. Proszę. I proszę. Wygodnie się siedzi na matce? Wygodnie się siedzi na matce, tak? Daj buziaka. Głaskać, dobrze, głaskać, tak. <laughs> Dobrze.